Supaplex jest już bardzo starą grą, co widać na podstawie tytułu kolejnej misji, ulubiona Einsteina. Sobie taką misję właśnie zrobimy. Zobaczcie, co się tutaj na tej planszy dzieje. Prawy dolny róg, mamy exit. Do bezpośredniego dostępu do niego nie mamy, ale jest w pobliżu pomarańczowa dyskietka. Musimy ją tutaj jakoś zdetonować, wtedy sobie to przejście zrobimy. Na pewno nie możemy tej dyskietki zrzucić, zjadając to zielone pole z mojej prawej strony, bo ta dyskietka opadnie i zniszczy nam ten exit, no nie? No ale możemy sobie jakąś kulkę zrzucić na tę pomarańczową dyskietkę. Tutaj akurat jakaś kulka, zobaczcie, jest. Przepchniemy ją sobie bez problemu. Ona spadnie na pomarańczową dyskietkę, pomarańczowa dyskietka wybuchnie i mamy bezpośredni dostęp do exitu. I teraz tak. Mamy zdobyć w sumie 50 spinek. Zobaczmy, gdzie te spinki właściwie się znajdują. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Wszystkie pozamykane w jakichś takich najeżonych pomieszczeniach. Są tu jeszcze jakieś nożyczki. Zapamiętajmy, że tutaj jest 5 spinek. Więcej spinek tutaj na samym dole nie ma. O, tutaj widzimy elektrony. Każdy elektron może wytworzyć maksymalnie 9 spinek. Maksymalnie 9 spinek. Zobaczmy, ile tych elektronów tutaj właściwie jest. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty. 5 elektronów. Każdy może wytworzyć 9 spinek, czyli 4 razy 9, 45, znaczy 5 razy 9, 45 spinek, plus 5 spinek, które znajdują się tutaj na samym dole, co daje nam 50 spinek w sumie. Czyli tyle, ile musimy zdobyć. Teraz tak, tutaj w lewym górnym rogu mamy czerwone dyskietki. 6 czerwonych dyskietek. A w prawym górnym rogu mamy taką ciekawą strukturę, ona zaraz się pojawi, będzie nam bardzo potrzebna. O, taki przekładaniec, zobaczcie. Na samej górze są kulki podtrzymywane przez najeżone elementy i jeszcze poniżej znajduje się seria pomarańczowych dyskietek. I teraz co my tutaj możemy zrobić? Jeśli widzimy na planszy jakieś elektrony, jeśli widzimy na planszy jakieś elementy, które eksplodują, no to zaraz kombinujemy, czy nie można by jakoś zapoczątkować reakcji łańcuchowej, która zostanie zapoczątkowana dzięki elektronom, bo jeśli tak się stanie, no to każdy kolejny wybuch wytworzy nam spinki, prawda? No i tak byśmy mogli sobie także tutaj zrobić. Tylko zaraz, jak to tutaj, no może sobie pójdę na przykład tędy.
O, moglibyśmy na przykład wypuścić jedne z tych gwiazdek za pomocą czerwonej dyskietki. One idą od razu w lewo, poszłyby sobie tutaj. Gdybyśmy je zniszczyli na przykład w tym miejscu, no to one zapoczątkowałyby reakcję łańcuchową, w wyniku czego każda kolejna eksplodująca pomarańczowa dyskietka wytworzyłaby nam spinki. W efekcie powstałaby tutaj masa spinek, prawda? No, jedne takie gwiazdki możemy akurat w tym miejscu zniszczyć za pomocą kulki, która jest maksymalnie z lewej strony. To jest jedyna kulka, która może tutaj spaść, bo ona się po prostu zsunie z tych najeżonych elementów. I tak sobie zrobimy. Zobaczcie, wypuścimy sobie te gwiazdki śmieszne. One pójdą od razu za nami i niszczymy je tu. Zobaczcie, wytwarza się na skutek reakcji łańcuchowej zainicjowanej przez elektrony masa spinek. Pozbieramy je, zobaczymy, ile nam jeszcze zostało spinek do zdobycia, aby przejść tę misję. No tutaj masa tego została wytworzona. Wiele spinek do zdobycia już na pewno nam nie zostanie. Bierzemy tutaj wszystko. Zostało nam 11 spinek do zdobycia. Tylko 11 spinek, bardzo mało. Możemy sobie na przykład użyć kolejnej czerwonej dyskietki do wypuszczenia jeszcze jednych elektronów. One pójdą w lewo. Podejdą nam tutaj pod jakąś przykładową kulkę taką. 9 spinek. Zostaną nam jeszcze tylko dwie spinki do zdobycia. Aby je zdobyć, już nawet nie musimy wypuszczać kolejnych elektronów i podprowadzać je pod kulkę, ponieważ możemy sobie użyć, o, mamy jeszcze masę czerwonych dyskietek, aby sobie wypuścić, aby uwolnić te dwie spinki, których nam brakuje i w ten sposób przeszliśmy misję. Zostały nam jeszcze dwie czerwone dyskietki i masa spinek na planszy. Tam trzy spinki leżą sobie w tych zamkniętych pomieszczeniach. Jeszcze masę spinek moglibyśmy w jakiś tam sposób może wytworzyć z tych elektronów, no ale nie musimy tego robić. Zakończyliśmy już tę misję 94 takim prostym sposobem. No właśnie, ale to jest taki prosty sposób. Tak zastanawiałem się jeszcze, czy nie ma czasami innego sposobu. No bo jakby nie patrzeć, no misja ulubiona Einsteina, Einstein się kojarzy z takim, ogólnie z takim logicznym rozumowaniem, z jakimiś ciekawymi pomysłami, coś takiego. A ta plansza jakoś tak można ją było przejść w taki perfidnie prosty sposób. Zastanawiałem się, czy na pewno twórcom chodziło o zastosowanie takiej reakcji łańcuchowej. Jak sobie myślałem, myślałem, czy nie istnieje jakiś inny sposób. I wymyśliłem go sobie w końcu. Można zdobyć akurat te 50 spinek, niszcząc te wszystkie elektrony, I zabierając te wszystkie spinki, które są tam na samym dole. I teraz jak to właściwie zrobić? Pokażę Wam. No bo to jest dosyć problematyczne. No, trzeba mieć sporo źródeł wybuchu. Po pierwsze, aby uwalniać te elektrony, aby wysadzać te ścianki tutaj. Potem kolejne źródła wybuchów trzeba mieć, aby te elektrony niszczyć. Jeszcze potem więcej trzeba mieć tych źródeł wybuchu, aby uwalniać te spinki na samym dole. No, na pierwszy rzut oka tak dużo tych źródeł wybuchu nie ma. No, wzięliśmy niby 6 czerwonych dyskietek. No, 5 z nich można by użyć do uwolnienia 5 elektronów. No ale jak potem te elektrony niszczyć? No, teoretycznie można by je podprowadzać pod pomarańczowe dyskietki, zrzucać pomarańczowe dyskietki na te elektrony. Wytworzyłoby nam się 45 w sumie spinek za każdy z 5 elektronów, prawda? Znaczy każdy z 5 by wytworzył 9 razy 5 daje nam 45, tak? Ale zostałaby nam tylko jedna czerwona dyskietka i dzięki niej moglibyśmy zdobyć tylko jedną spinkę tam z samego dołu, tam gdzie były te nożyczki też, prawda? Zabrakłoby nam w sumie 4 spinek. No ale jak inaczej można zniszczyć te wszystkie elektrony i jeszcze zgarnąć te spinki na samym dole? No i tak sobie wymyśliłem taki sposób. Tu jest ogólnie taki problem. Fajnie by było na przykład wypuścić jedne z tych gwiazdek, na przykład za pomocą jednej z czerwonych dyskietek i niszczyć te gwiazdki przy kolejnych ściankach, no nie? Tak, żeby wypuszczać następne gwiazdki, czyli wypuszczamy jedne gwiazdki, niszczymy je powiedzmy przy tej ściance tutaj, wypuszczając kolejne gwiazdki, kolejne wypuszczone gwiazdki niszczymy przy kolejnej ściance i tak dalej, i tak dalej, no nie? No ale jak je niszczyć, no? Moglibyśmy teoretycznie przepchnąć jedną tylko z tych pomarańczowych dyskietek gdzieś tam po lewo, więcej nie da rady. Byśmy musieli, ja wam pokażę może, na przykład tę pomarańczową dyskietkę zrzucić gdzieś tam w dół, wtedy tę pomarańczową dyskietkę zajść od drugiej strony i gdzieś ją tam przepychać sobie, no nie? Ale w ten sposób moglibyśmy przepychać tylko jedną pomarańczową dyskietkę. Już te pozostałe by wpadały w ten otwór, który byśmy musieli tutaj zrobić, aby tę pomarańczową dyskietkę opuścić na dół. Także tylko jedną pomarańczową dyskietkę moglibyśmy użyć, aby zniszczyć elektrony, powiedzmy, w tym miejscu. Pierwsze byśmy wypuścili za pomocą czerwonej dyskietki, byśmy je potem zniszczyli pomarańczową dyskietką tutaj, wypuścili jeszcze jedne. No ale teraz w jaki sposób zniszczyć te kolejne? No moglibyśmy teoretycznie użyć jeszcze tej jednej kulki, którą moglibyśmy tutaj zsunąć, gdzieś tam dalej przepchnąć i użyć jej, aby rozwalić ściankę tutaj tę trzecią już, no nie? No ale wciąż nie moglibyśmy rozwalić tych dwóch ostatnich ścianek. No po prostu nie da rady. Więc sobie wpadłem na taki pomysł, Tak myślałem, jak właściwie można uwolnić te wszystkie kule, aby je wykorzystać do niszczenia tych elektronów, aby po prostu te kule później spychać na uwolnione elektrony. No, fajnie by było zniszczyć jakoś te wszystkie pomarańczowe dyskietki, wtedy te kule zostałyby uwolnione. Ale twórcy tej planszy specjalnie zrobili tutaj taki ciemny korytarz. To wszystko było zaplanowane, ponieważ gdyby zostawili tutaj to zielone pole, to na przykład tę pierwszą pomarańczową dyskietkę można by zrzucić, ona by wtedy nie spadła w miejsce, gdzie stoi teraz Murphy, tylko spadła o jedno pole niżej, zahaczyła wybuchem kolejną pomarańczową dyskietkę, wytworzyłaby się reakcja łańcuchowa i kulki zostałyby uwolnione. No ale mamy tutaj ten pusty korytarz, czyli nie możemy pomarańczowej dyskietki zrzucić tylko o jedno pole niżej. Ona zawsze spadnie o dwa pola niżej. I lipa z reakcji łańcuchowej. Ale Procek sobie wymyślił, możemy użyć tej jednej, jedynej kulki, którą możemy zrzucić, prawda? Przepchnąć ją pod pomarańczową dyskietkę i teraz już można zainicjować reakcję łańcuchową. Mamy uwolnione kule, zobaczcie, tak ładnie one się tutaj ułożą. I postaramy się je wykorzystać teraz. To teraz tak, jeśli pójdziemy od razu w dół, to czy coś się strasznego stanie? Zaraz, zaraz, muszę teraz pomyśleć, jak te elektrony będą właściwie chodziły tutaj, żeby się nie zaczęły gdzieś kręcić w kółko. Będziemy musieli je tak sprytnie niszczyć zaraz. Ale chyba nie powinno być problemów. Tutaj sobie zrobimy taki korytarz i w ten korytarz przepchniemy kulki, które będą nam potrzebne do niszczenia elektronów. Ile w sumie będzie potrzeba kul? Z 5 kul będzie potrzeba? Nie, 4 kulki chyba tylko będą potrzebne. Pierwszą bierzemy. O. Upakujemy ją sobie w to miejsce. Troszkę to potrwa, zanim je ustawię, chociaż no może nie aż tak dużo, tylko 4 kulek potrzebujemy. Coraz szybciej będzie mi szło to przepychanie, ponieważ kolejne ścianki są coraz bliżej. Nad pierwszą komorą nie musimy ustawiać kulki, ponieważ pierwszą komorę sobie rozwalimy za pomocą pomarańczowej dyskietki. Znaczy nie pomarańczowej, tylko czerwonej. A kolejne już będziemy niszczyć, rozwalając elektrony, zrzucając na nie kule. O, jeszcze tylko jedna kulka będzie tutaj potrzebna. I zaraz to załatwimy. I teraz tak, jak to właściwie tutaj wszystko będzie wyglądało?
<laughs> Bo chodzi o to, że te wypuszczone gwiazdki, one będą się trzymały... O, no właśnie, one troszkę tutaj będą długo szły. Zaraz trzeba im jakoś skrócić drogę. Tutaj one pójdą, tu, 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 odbiją się. Może żeby się nie odbijały, może niech one od razu lepiej... Może niech one od razu lepiej pójdą tutaj. O, tak chyba będzie dobrze. Chyba dobrze to obmyśliłem. Powinno być ok. Zobaczymy. Zobaczymy, jak zda egzamin mój super plan. Wypuszczamy pierwsze elektrony. One idą w górę. One idą w górę, trzymają się tej wewnętrznej krawędzi tej naszej struktury, czyli w końcu przyjdą tutaj. I tutaj je zniszczymy, uwalniając kolejne elektrony właśnie. No są uwolnione, zobaczcie, wytworzyły się spinki, mam jeszcze uwolnione elektrony. Zaraz je wypuścimy, one też sobie pójdą w górę od razu i wrócą od dołu. Musimy się już na nie tutaj przygotować. I zaraz je zniszczymy. Idą. No są uwolnione. Może od razu zrobimy krótsze przejście dla tych kolejnych elektronów, żeby to szybciej poszło. Zaraz je wypuszczę. Idą. One teraz przyjdą bardzo szybko tutaj już. O, już są, już je widzimy. Mamy je. No dla tych już lepiej nie będę robił szybszego przejścia, bo będziemy mieli mało czasu. Zaraz się tu ustawię. Zostaną wypuszczone ostatnie, tylko te ostatnie już tak trochę niefortunnie będą tutaj szły. Musimy się lepiej przygotować. One pójdą w górę i będą się Oj, ojejku, one już wyszły. Oj, no tego nie przewidziałem tak szybko. Ale nie, może nie będzie źle. Tu niech się odbiją, tu niech się odbiją, dobra. Teraz tak, jak one tu będą szły? Pójdą tu, będą się teraz trzymały cały czas tej... Nie, nie, one górą będą szły. Zaraz, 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 żebym czegoś głupiego teraz nie zrobił. Trzymają się tamtej krawędzi. Nie, będzie ok. Będzie ok. Tak, idą tu. Czyli zaraz podejdą nam pod kulkę.
No jest. I zobaczcie, co się teraz stało. Mamy do zdobycia jeszcze tylko 5 spinek, a 5 spinek akurat jest na samym dole, a my mamy akurat 5 czerwonych dyskietek. Czyli po prostu przeszliśmy sobie tę misję, wykorzystując wszystkie czerwone dyskietki i zbierając wszystkie możliwe spinki. Znaczy wszystkie możliwe, no to może nie, bo tam jeszcze były niby te do wytworzenia z reakcji łańcuchowej, no ale właśnie chciałem tego uniknąć. Bo ten sposób, który sobie wymyśliłem, potem później taki mi się bardziej logiczny w sumie wydaje, tak bardziej mi pasuje do tego tytułu ulubiona Einsteina, no nie? Udało nam się wszystkie dostępne czerwone dyskietki wykorzystać, zgarnęliśmy wszystkie spinki, zniszczyliśmy wszystkie elektrony, wzięliśmy wyprodukowane z nich spinki. No, sposób na pewno dłuższy od tego pierwszego, który zaprezentowałem, ale wydaje mi się dużo bardziej ciekawy od tego pierwszego. Dlatego chciałem Wam go pokazać. No i zero spinek do zdobycia, zdobyliśmy wszystkie, przeszliśmy sobie ulubioną Einsteina innym sposobem.